Stolica. O, ulico, ulico miast, nad którymi krzyż, szyby twoje skrzą się i świecą, jak źrenice kota łowiąc mysz. Przechodniów tłum, ożałobionych czarno w barwie stolików. Ale wydąża każdy, że aż parno wśród omijań i krzyków. Ruchy dwa i gesty tylko dwa fabrykantów ścigających coś z rozpaczą i pokwitowanych z prac przed chwilką, co triumfem się raczą. Konwulsje dwie i dwa obrazy zakupionego z góry nieba lub fabrycznej ekstazy. O, kęs chleba. Idzie Arab z kapłańskim ruszeniem głowy wśród chmurnego, promieniejąc tłoku, biały jak statua z kości słoniowej, pojrzę nań, wytchnę oku. Idzie pogrzeb. W ulicę spływa boczne, niepogwałconym krokiem. W ślad mu pójdę, gestem wypocznę, wypocznę okiem. Lub, nie patrząc na niedobliźnionych bliźnich lica, utonę myślą wzwyż. Na lazurze balon się rozświeca, w obłokach krzyż?